Dzień dobry. Z każdym kolejnym weekendem jesteśmy mądrzejsi i coraz głębiej możemy analizować sytuację Krzysztofa Piątka, już nie tylko na zasadzie takiego przewidywania przyszłości, gdzie będzie mu lepiej, gdzie będzie mu łatwiej o sytuację, czy w Milanie, czy w Hercie. Krzysiek rozegrał już 6 spotkań w Bundeslidze, wystąpił także w Pucharze Niemiec. Już mniej więcej taki kibic, który ogląda przede wszystkim występy Polaków, wie, z czym to się je. To znaczy, jeśli ktoś nie oglądał meczów Herthy przed przyjściem Krzysztofa Piątka, to być może łudził się, być może liczył, że Polak będzie miał więcej okazji w ekipie berlińskiej. Natomiast w tym odcinku chciałbym zwrócić uwagę na to, co powinno się zmienić w Hercie. Po pierwsze, żeby Krzysztof Piątek strzelał gole, co jest najistotniejsze dla polskiego kibica. Po drugie, żeby wreszcie Hertha wróciła na właściwe tory. No to jedziemy. Na początek właśnie te mityczne okazje, o których tak wiele się mówi. Hertha jest zespołem, który w tym sezonie Bundesligi oddał, takie są fakty, najmniej strzałów w całej stawce. Ale akurat w ostatnim meczu z Werderem, w ostatniej kolejce, Hertha pobiła swój indywidualny rekord, jeśli chodzi o ten sezon i oglądaliśmy 19 celnych strzałów. Generalnie pod tym względem jest troszkę lepiej. Hertha, która traci mnóstwo bramek przede wszystkim na początku spotkań, później zaczyna reagować, później zaczyna ostrzeliwać bramki rywala. Natomiast w 3 meczach Bundesligi tego sezonu Hertha nie zdołała oddać choćby jednego celnego strzału. Dwa razy taka sytuacja zdarzyła się za Jürgena Klinsmanna i Hertha generalnie zaliczyła 7 takich pustych przelotów, jeśli chodzi o bramki. 7 meczów, kiedy Hertha nie zdołała strzelić choćby jednego gola. To są statystyki obnażające jakość ofensywną tego zespołu. Natomiast wydaje się, że za kadencji Aleksandra Nouriego te mecze będą bardziej wesołe, bardziej otwarte i tych okazji teoretycznie powinno być zdecydowanie więcej, więc to jest jakiś plusik oczywiście pod kątem gry Krzyśka Piątka, natomiast wydaje się, że zmienić musi się jeszcze, jeszcze wiele, więc idziemy dalej. Jeśli chodzi o posiadanie piłki, Hertha też nie jest takim zespołem, która będzie grała po obwodzie, będzie szukała widowiskowego, otwartego futbolu, gdzieś właśnie ciągłej wymiany piłki pomiędzy środkowymi pomocnikami, podłączania ofensywnych piłkarzy. Nie, raczej jest to futbol bezpośredni. Niższe posiadanie piłki w tym sezonie Bundesligi od Herthy ma jedynie Augsburg, więc generalnie przy takim futbolu bezpośrednim nie jest łatwo o okazję i często ta jedyna, która ci się przytrafia, po prostu musisz ją wykorzystać. I z tego musi zdawać sobie sprawę także Krzysztof Piątek, że to nie jest klub, w którym ktoś hurtowo po prostu będzie mu dostarczał sytuację, między innymi ze względu na brak takiego typowego playmakera. I tutaj wracamy, a w zasadzie przechodzimy do punktu trzeciego i tutaj pod tym kątem mogą dziwić decyzje władz Herthy przede wszystkim. Spójrzmy sobie na tabelę wydatków z zimowego okna transferowego.
Tyle wydała Hertha, tyle wydali konkurenci w Bundeslidze. Co mnie osobiście dziwi, że Hertha sięgnęła po napastnika, typową dziewiątkę Krzysztofa Piątka, sięgnęła po cofniętego napastnika Mateusa Cunhę. Oprócz tego zagwarantowała transfery dwóch defensywnych pomocników, czyli Ascacíbar, taki fighter grający w zasadzie na całej szerokości, na całej długości boiska, polujący przede wszystkim na piłki, a także Lukasa Tousarta, który ma przejść do Herthy, o ile ta nie spadnie po sezonie z Olympique Lyon. Co mnie dziwi, że nie sięgnięto po playmakera, że nie sięgnięto po piłkarza, który pociągałby za wszystkie sznurki gdzieś od tyłu, a który przy okazji potrafiłby na przykład zagrać takie prostopadłe podanie do Krzysztofa Piątka. Bardzo mnie to dziwi, ponieważ nie ma obecnie w składzie zespołu Aleksandra Nouriego choćby jednego tego typu piłkarza, a wydaje mi się, że obecność tego typu zawodnika może bezpośrednio wpływać na grę i na liczby Krzysztofa Piątka, więc trzeba liczyć, że skoro już pan Lars Windhorst chce budować ten tak zwany Big City Club, skoro chce, żeby Hertha grała regularnie w europejskich pucharach, to i w tym letnim oknie transferowym musi sięgnąć bardzo głęboko do kieszeni i ściągnąć właśnie moim zdaniem przede wszystkim takiego reżysera z prawdziwego zdarzenia, ale nie tylko, bo moim zdaniem, i tutaj przechodzimy do kolejnego punktu, potrzebny jest nowy bramkarz. Rune Jarstein rozsypał się w zasadzie zupełnie, praktycznie od momentu, kiedy pojawił się Jürgen Klinsmann i odstawił trenera bramkarzy zasłużonego Zsolta Petriego. Bardzo spadła regularność występów Rune Jarsteina, który zaczął popełniać mnóstwo błędów. Thomas Kraft, czyli rezerwowy bramkarz, który wszedł za niego, nie daje żadnych gwarancji, a wydaje mi się, że klub walczący regularnie o europejskie puchary w Bundeslidze powinien mieć bramkarza na to może nie topowym poziomie top topów, natomiast przynajmniej takiego solidnego, który wybroni kilka meczów na sezon, kilka punktów sam drużynie zdobędzie, a przy tym generalnie da taką gwarancję, że rzadko będzie coś zawalał. Wydaje mi się, że w kontekście tych dwóch bramkarzy takich gwarancji absolutnie nie mamy i to dotyczy też bezpośrednio niestety środkowych obrońców Herthy. Teoretycznie nie są to złe nazwiska. Niklas Stark, mający za sobą już powołania do dorosłej reprezentacji Niemiec, Karim Rekik, znane nazwisko, Dedryck Boyata, reprezentant Belgii, podobnie. Natomiast patrząc na występy tych piłkarzy, na co oczywiście ma wpływ ta ogólna sytuacja Herthy, także pewnie pozaboiskowa, to są tykające bomby zegarowe. Ja oglądając chyba wszystkie mecze Herthy w ostatnim czasie, także między innymi ze stadionu, za każdym razem, kiedy któryś z tych środkowych obrońców podejmował próbę pojedynku albo nawet wyprowadzenia piłki, tak drżałem, czy nie pojawi się tutaj za moment jakiś błąd, bo wydaje mi się, że ta obrona jest bardzo na to podatna, ale no nie chcę tutaj winić wyłącznie samych stoperów, ponieważ cała sytuacja wokół klubu ma na to olbrzymi wpływ i wydaje mi się, że potrzebny jest tutaj absolutnie lider defensywy, to znaczy taki środkowy obrońca, który też wejdzie i da w miarę gwarancję takiej stabilności, takiej pewności w defensywie, przede wszystkim pojedynków. To nie musi być nawet jakiś wirtuoz, jeśli chodzi o rozgrywanie. Jeśli Hertha zamierza opierać się w dużej mierze na dośrodkowaniach czy na jakichś innych walorach. Jeśli jeszcze przy tym miałaby ściągnąć tego reżysera, o którym wspomniałem, to niech po prostu tam przyjdzie jakiś facet, który da stabilność, da pewność w defensywie i myślę, że to wystarczy. A jeśli jesteśmy już przy obronie, to wydaje mi się, że potrzebny byłby na pewno lepszy lewy obrońca, skoro spadły znacząco akcje Marvina Plattenhardta, do niedawna jeszcze reprezentanta Niemiec, o którego pytało m.in. Atletico. Natomiast jeśli jedną z głównych broni Herthy mają być właśnie wrzutki m.in. z tego lewego sektora, to albo Maximilian Mittelstädt musi wreszcie wziąć się w garść i znacząco to poprawić, a nie cały czas posyłać jakieś wrzutki na wysokości kolan, gdzie tak naprawdę zakładał, że będzie dośrodkowywał na głowę któremuś z kolegów, albo trzeba będzie po prostu ściągnąć kogoś, kto też zagwarantuje zdecydowanie lepszą jakość tych dośrodkowań właśnie niż wspomniany Maximilian Mittelstädt. Dziwi to o tyle, że Mittelstädt jest piłkarzem, który kiedy wszedł do Bundesligi wyglądał momentami naprawdę nieźle i Lothar Matthäus stwierdził nawet, że to jest facet, który ma potencjał do gry w reprezentacji Niemiec, natomiast przestał się rozwijać. I tak jak w kontekście wielu piłkarzy możemy mówić, że ta sytuacja ogólna w Hercie mocno wpływa na ich pewność siebie, między innymi na boisku, tak w przypadku Maximiliana Mittelstädta mam tutaj na myśli wyłącznie dośrodkowania, które są naprawdę na poziomie Oberligi co najwyżej, przynajmniej jeśli chodzi o większość występów tego piłkarza, więc tutaj Hertha i jej napastnicy, czy jest to Piątek, czy jest to Ibišević, czy Mateusz Cunha, ktokolwiek inny, po prostu tracą, bo takich okazji może być mniej. Zdecydowanie lepiej powinno być oczywiście z Mariusem Wolfem, który pewnie będzie częściej wrzucał z prawej strony i jeśli Marius Wolf wróci do takiej formy, jaką prezentował w Eintrachcie Frankfurt, to wydaje mi się, że akurat ta pozycja w Hercie obsadzona jest nieźle i tutaj napastnicy nie powinni mieć większych problemów. Problem numer 5, 6, 7, jak zwał, <laughs> tak zwał, to brak współpracy pomiędzy Piątkiem a Mateusem Cunhą. Wydawać by się mogło po tych pierwszych meczach, w zasadzie po pierwszym występie Mateusa Cunhi z Paderborn, że może to wyglądać nieźle, że Hertha ściągnęła takiego kreatywnego piłkarza, który może idealnie wspierać środkowego napastnika, który może, tak mówiąc kolokwialnie, robić całą grę właśnie wokół tej dziewiątki. Piłkarza świetnie wyszkolonego technicznie, piłkarza, który gwarantuje widowisko, gwarantuje fajerwerki. Nawet Michael Preetz, czyli człowiek odpowiedzialny za transfery w Hercie, po tym pierwszym meczu, kiedy Cunhi zdarzało się nadużywać tych sztuczek technicznych, powiedział, że on absolutnie nie powinien wyplenić tego ze swojej gry, wręcz przeciwnie, dla takich piłkarzy przychodzi się na stadion i później między innymi te lokalne media zajmujące się Hertą pisały, że Krzysztof Piątek poświęca sporo czasu po treningach właśnie na szlifowanie tej współpracy pomiędzy właśnie Polakiem a Mateusem Cunhą. Natomiast na razie takiej nie widać zupełnie i to ostatnie spotkanie z Werderem też pokazało, że jest tutaj spory problem, ponieważ ci piłkarze zwyczajnie nie wymieniają podań. To znaczy, nawet komentując Ten mecz z FC Köln ze stadionu odnosiłem takie wrażenie, że to są dwa odrębne światy, dwa odrębne byty, to znaczy Krzysztof Piątek gra swoje, Matheus Cunha gra swoje. Z Cunhą niestety może być tak, że wydaje mi się, że o ile ten piłkarz da sporo Hercie, o tyle będzie też sporo takich sytuacji, kiedy on będzie irytował po prostu kibiców egoistycznym podejściem do poszczególnych akcji, chyba że się zmieni, bo tego nie jesteśmy w stanie przewidzieć, a jeśli do tego dołożymy fakt, że Dodi Lukebakio, czyli potencjalnie największa gwiazda Herthy, jest zdecydowanie bez formy, do tego stopnia, że musi po prostu walczyć o miejsce w jedenastce. Jeśli do tego dodamy także fakt, że Javairo Dilrosun, na którego nakręcił się nieprawdopodobny hype po debiucie tego piłkarza w Bundeslidze, kiedy mówiło się, że przyszedł tutaj taki prawdziwy Strassenkicker, czyli taki piłkarz uliczny, kapitalnie wyszkolony, że kto wie, może to będzie kariera nawet na miarę Jadona Sancho, zachowując wszelkie proporcje, no to okazało się ostatecznie, że Dilrosun znów jest piłkarzem, który funkcjonuje obok drużyny, że wychodzi z tą drużyną na boisko, natomiast nie potrafi się z tymi piłkarzami dogadać, przez co te jego statystyki dotyczące nawet oczekiwanych asyst znacząco spadły, a Hertha w tym momencie wydaje mi się, że bardziej potrzebuje piłkarzy drużynowych, a nie takich solistów, którzy patrzą wyłącznie na siebie i myślę, że do tego też powinien dostosować się sam Krzysztof Piątek, któremu też zdarzały się takie sytuacje już po debiucie w Bundeslidze, kiedy mógł spokojnie podać koledze, a decydował się na finalizację akcji. Pewnie gdyby to był Piątek z taką pewnością siebie jak w Genoi, to bramki by wpadały. Natomiast Krzysiek też musi, wydaje mi się, wyciągnąć wnioski. Wydaje mi się, że powinien poszerzyć swój repertuar, to znaczy to, co prezentował w Genoi, nawet gdyby wszedł na taki poziom jak w tamtej ekipie, może po prostu nie wystarczać, bo jeśli tak będzie, gdyby Piątek przestał się rozwijać, a to jest facet o naprawdę dobrym charakterze i w coś takiego nie wierzę, że on nagle tutaj osiądzie na laurach, to piłkarze po prostu zaczną przewidywać jego ruchy, będą w stanie przeczytać go na boisku i mieliśmy przykład jednego takiego piłkarza, któremu jeszcze zdrowie dodatkowo przeszkodziło, to jest Paco Alcácer, dziś występujący w Villarreal, zawodnik o fenomenalnej technice strzału, świetnie ułożona stopa, rewelacyjne decyzje w obrębie pola karnego, natomiast piłkarz dość jednowymiarowy, skupiający się niemal wyłącznie na wykończeniu. Tak samo to wygląda teraz w Villarreal, gdzie kibice na Estadio de la Ceramica oczekują od Paco Alcácera nieuczestniczenia w budowaniu akcji, bo od tego jest na przykład drugi napastnik, czyli Gerard Moreno. Tutaj kimś takim powinien być Matheus Cunha. Tylko właśnie finalizacji samych akcji. Natomiast jeśli całe życie zamierzasz na czymś takim bazować, to w pewnym momencie, to już nie są czasy po prostu Filippo Inzaghiego. W pewnym momencie rywale cię przeczytają i nie będziesz w stanie gwarantować tyle bramek, ile gwarantowałeś wcześniej, więc Krzysiek na pewno też musi się zdecydowanie rozwinąć, nie tyle pod kątem fizycznym, co po prostu pod kątem typowo piłkarskim, samej jakości, możliwości zaoferowania różnych sposobów rozgrywania, finalizowania akcji itd., itd. Mówiąc wprost, mówiąc w skrócie, Piątek musi stać się napastnikiem Bardziej wszechstronnym, jeśli rzeczywiście ma być gwiazdą Herthy, a tego od niego każdy rzecz jasna oczekuje. Oprócz tego, żeby Hertha się rozwijała, potrzebny jest spokój w klubie, potrzebne jest odcięcie się wreszcie od tych raportów Jürgena Klinsmanna, który problemy widział wszędzie, tylko nie u siebie. Natomiast jeśli Klinsi ma choć 20% racji, to znaczy, że Hertha powinna też kilka rzeczy poprawić. Nie mam tutaj na myśli departamentu prasowego, departamentu nawet medycznego w zespole Herthy, tylko przede wszystkim tej polityki transferowej, która moim zdaniem troszkę szwankuje. Moim zdaniem Hertha wydała sporo pieniędzy Vide Ascacíbar nie na takich piłkarzy, jakich akurat w tym momencie potrzebowała. Nie mam tutaj na myśli tego, że Ascacíbar jest fatalnym zawodnikiem. Zupełnie nie o to chodzi, tylko wydaje mi się, że inny profil piłkarza był potrzebny Hercie akurat w tamtym momencie, więc czy Michael Preetz powinien obawiać się o posadę i gdyby ten sezon zakończył się spadkiem Herthy do drugiej Bundesligi, myślę, że straciłby to miejsce, że ktoś inny wtedy już odpowiadałby za transfery. Tutaj wymieniano swoją drogą ostatnio w kontekście nawet nie tyle dyrektora sportowego klubu, co menedżera, który mógłby jeszcze wejść do rady nadzorczej. Wiele ciekawych nazwisk, jak m.in. Lahm, Schweinsteiger, Michael Ballack i tak dalej, Lothar Matthäus i tak dalej, i tak dalej. Natomiast wydaje mi się, że trzeba podejść do tego z chłodną głową, nie napalać się, że ta Hertha stanie się takim wielkim klubem od razu, tylko tak budować go krok po kroku i nawet jeśli te puchary miałyby przyjść na przykład za 2 lata, ale puchary na zasadzie takiej, że awansujemy do Ligi Europy, a później walczymy o kolejne fazy, a nie awansujemy do Ligi Europy i będziemy bić się o utrzymanie w Bundeslidze, bo generalnie to się mija z celem takie podejście. Przecież całkiem niedawno Hertha awansowała przecież do europejskich pucharów i to wszystko nie zakończyło się happy endem, więc potrzebna jest tutaj naprawdę cierpliwość. I Piątek zdecydował się na projekt, który raczej nie przyniesie natychmiastowych wyników. To już widzimy teraz. Oprócz tego wydaje mi się, że wreszcie potrzebny jest także trener, ponieważ nie wiem, czy się ze mną zgodzicie, ale moim zdaniem Aleksander Nouri jako człowiek odpowiedzialny za przygotowanie taktyczne Herthy w tym krótkim okresie, który trwał 76 dni, kiedy prowadził ją Jürgen Klinsmann, nie wyrósł nam na faceta, który zbudował ciekawy taktycznie zespół, więc tutaj można wrzucić kamyczek do jego ogródka, a oprócz tego jako trener samodzielny już pal licho ta seria ponad 20 meczów bez zwycięstwa, która ciągnęła się za nim przez Werder, Ingolstadt i zahaczyła właśnie o Hertę, ale przede wszystkim wydaje mi się, że Aleksander Nouri nie potrafi w tym momencie zbudować takiego zrównoważonego zespołu. Być może wpływ ma na to cały ten kontekst globalny wokół Herthy, być może każdy trener miałby tutaj związane ręce, natomiast wydaje mi się, że jeśli chcesz ściągać gwiazdy, chcesz ściągać zawodników momentami z charakterkiem, krnąbrnych, jak na przykład właśnie Matheus Cunha, albo takich momentami trudnych do prowadzenia jak Lukebakio, czyli Dilrosun, do których po prostu musisz trafić, to też chyba potrzebujesz jednak trenera bardziej uznanego, więc to jest też taki punkt numer 10, 11, 12, zobaczymy, Ile tego wszystkiego będzie, nad którym władze Herthy powinny się pochylić, bo trener po prostu jest tutaj nieodzowny. Więc kończąc wątek, Hertha musi rozwijać się na każdym polu. To nie jest tak, że jeśli Piątek teraz nie strzela goli, to to wszystko jest winą wyłącznie Polaka. Wiem, że ostatnio polscy kibice podchodzą do niego w sposób wyjątkowo skrajny, że te emocje, jeśli porównamy sobie okres w Genoi z tym, co mamy teraz, są kompletnie ekstremalne, dwa różne bieguny, natomiast tutaj apelowałbym mimo wszystko o rozsądek, o taką chłodną głowę i o ocenianie sytuacji całego klubu. Jedyne, co może dziwić w kontekście Piątka teraz, to to, że wybrał ten klub, że Jürgen Klinsmann nawinął makaron na uszy wszystkim. Nawet nie mam na myśli samego otoczenia Krzysztofa Piątka, ale także tych innych piłkarzy, którzy zdecydowali się na transfer, Tousarta, Ascacíbara i tak dalej, i tak dalej. Trzeba uzbroić się w cierpliwość, trzeba się rozwijać, trzeba dokładać kolejne atuty do swojej gry, kolejne narzędzia, wtedy te bramki powinny <laughs> przyjść, bo na razie pod tym kątem jest naprawdę bardzo słabo, ale cała Hertha potrzebuje po prostu teraz spokoju i wydaje mi się, że tylko spokój może ich uratować. Tymczasem bardzo Wam dziękuję za uwagę. Piszcie w komentarzach, co Wy sądzicie na ten temat i raz jeszcze apeluję. Patrzmy na sytuację Herthy globalnie. To nie jest tak, że słabo wygląda tylko Krzysztof Piątek. Słabo wygląda naprawdę cały ten kontekst i momentami można się po prostu zwyczajnie tym wszystkim załamać.